Cieszymy się, że kolejna inwestycja drogowa na terenie gminy Komańcza ma miejsce. Tym bardziej bardzo się cieszymy, że jest to inwestycja Podkarpackiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Rzeszowie. Niewątpliwie dla nas droga strategiczna, dla państwa. Jest to droga osiemset dziewięćdziesiąt dwa wojewódzka relacji Radoszyce, granica państwa. Tutaj jako gmina Komańcza również cieszymy się z tego powodu, że możemy, nasi mieszkańcy mogą z niej korzystać, turyści, którzy do Polski przyjeżdżają, oczywiście w Bieszczady, oczywiście do gminy Komańcza. Wartość tej całej inwestycji to blisko pięć milionów euro, czyli blisko dwadzieścia milionów złotych. Odcinek, jaki będzie tutaj remontowany, to blisko pięć kilometrów. Także no, jedna z większych kolejnych inwestycji na terenie gminy, z której się bardzo cieszymy i dziękujemy zarządowi województwa, że podjął decyzję o wykonywaniu tejże inwestycji na terenie gminy Komańcza.
Gminę Komańcza tak naprawdę łączą dwa przejścia graniczne. Jedno to jest kolejowe, z którego korzystamy w okresie wakacyjnym poprzez pociąg Wojak Szwejk, tak zwany, który dojeżdża do Medzilaborzec, a drugie to jest właśnie to drogowe, które teraz będzie modernizowane w Radoszycach do granicy państwa. No jest dla nas to bardzo ważne, na przykład ze względu na handel i wymianę usług, jaka tutaj ma miejsce. Dużo tutaj Słowaków nas odwiedza, zwłaszcza w okresie letnim, no i w piątki, bo w piątki mamy dzień targowy, więc przyjeżdżają do nas na zakupy. No ale również jest dla nas bardzo ważny tutaj ten aspekt turystyczny, który byśmy chcieli rozwijać w ramach Euroregionu Karpackiego, tofów tak zwanych, transgranicznych obszarów funkcjonalnych, a żeby to mogło się dziać, musi być infrastruktura, musi być dostępność, no i zmodernizowana droga będzie świadczyć właśnie takie funkcje. Będziemy moż-, można bezpiecznie, komfortowo dotrzeć na Słowację, a przy okazji no, będzie też upiększało to niejako, estetyzowało nasze miejscowości i naszą gminę, całe Podkarpacie.
W pierwszej kolejności trzeba wymienić mieszkańców, dla, którzy podróżują, można powiedzieć, na co dzień tą drogą, poruszają się do pracy, do większego miasta, do załatwiać różne rzeczy. I to dla nich jest bardzo istotna droga. Druga to jest, to, to jest przesłanka taka, że to jest do przejścia granicznego, czyli wiadomo też samo przejście graniczne kumuluje tutaj ruch, ale też te tereny transgraniczne, przygraniczne pomiędzy, pomiędzy Polską, Słowacją. Przemieszcza się tędy bardzo dużo osób, turystów, osób, które dojeżdżają na zakupy zarówno do Polski, jak i do Słowacji. Ten ruch tutaj jest ponadprzeciętny, obsługuje nie tylko miejscową ludność, ale też bardzo wiele osób z zewnątrz. I to jest takie drugie ważne przesłanie. No i trzeba powiedzieć, bardzo się cieszę z tego, że nie tylko te, te, te drogi są remontowane, budowane czy przebudowane w środku województwa, tam gdzie jest najwię-, najwięcej osób mieszka, tylko też te, które mają takie znaczenie peryferyjne, je, jeśli chodzi o położenie na peryferiach naszego województwa, ale niezmiernie istotnych z punktu widzenia gospodarczego i przemieszczania się ludności.
Fajnie jest, że, że jednak ten projekt przeszedł, że, że będzie ta droga remontowana, że, że poprawi, poprawi się jej po prostu wygląd i, i, i użytkowanie. Ta droga jest ważna dla nas, dla mieszkańców, dla mieszkańców całej gminy przede wszystkim i też mieszkańców Słowacji, bo wiadomo jest, że wielu, wielu mieszkańców ze Słowacji przyjeżdża do nas. My też również wyjeżdżamy za granicę, na przykład na Chorwację, na, na wakacje czy, czy, czy na Węgry. I jest to duży skrót jadąc tą drogą. Zresztą to nie tylko my tutaj, mieszkańcy naszego terenu, ale również mieszkańcy terenów tych dalszych, oddalonych od nas, którzy korzystają z tej drogi. Jest to bardzo fajne połączenie. Kiedyś było tylko przejście graniczne takie piesze. Oczywiście korzystali z tego pieszego przejścia, ale praktycznie tylko mieszkańcy Radoszyc. W tej chwili mogą korzystać wszyscy, którzy, którzy tylko zechcą korzystać z tego przejścia. Także mówię, bardzo fajna inwestycja, kosztowna, ale warta.
W sezonie letnim, a taki się rozpoczyna, mamy naprawdę duży ruch samochodów osobowych. Słowacy przyjeżdżają często do gminy Komańcza. Dzisiaj mamy piątek, także zauważamy zwiększenie tego ruchu, ponieważ sami Słowacy dokonują różnego rodzaju zakupów na terenie gminy Komańcza wśród naszych sklepów, różnego rodzaju przedsiębiorców. Także Słowacy w tym okresie piątkowym najczęściej bardzo licznie przekraczają tutaj tą granicę i przejeżdżają do gminy Komańcza, ale również w okresie turystycznym, szczególnie weekendowym, bardzo dużo motocyklistów, samochodów, jeśli chodzi o Polaków wyjeżdżających na Słowację, ale również Słowaków przyjeżdżających do nas wypocząć, czy to w gminie Cisna, czy w gminie Komańcza, czy dalej udając się w Bieszczady.
No, trzeba pamiętać, że ta inwestycja jest realizowana przez samorząd województwa podkarpackiego. Ale cieszymy się bardzo, że te inwestycje są realizowane w ramach potrzeb. Są różne odcinki dróg modernizowane. Wcześniej był moderniza-, modernizowany odcinek drogi między Smolnikiem, Szczerbanówką i Wolą Michową, to jest o dwanaście kilometrów. W innym okresie był Czystogarb czy też Wisłok Wielki, blisko sześć i pół kilometra. No teraz trafiło na Radoszyce, bardzo się cieszymy, bo są to główne drogi, którymi się teraz duży ruch otworzył na miejscowości typowo bieszczadzkie, te Bieszczady Wysokie. No i jest, ta droga jest potrzebna. Tym bardziej się też cieszymy, że mówimy o przejściu granicznym, które tak do końca nie jest bardzo popularne i liczymy na to, że ta akcja, ta modernizacja, zwiększenie tej, tego bezpieczeństwa na tej drodze może się przyczynić do tego, że ten ruch transgraniczny będzie z, z, miał większe znaczenie niż dotychczas.